Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Moi drodzy, dzisiaj poruszymy sobie temat odporności, jak możemy na nią wpłynąć i jak możemy przede wszystkim ją polepszyć. To będzie naszym tematem kilku naszych kolejnych filmików. Jak już zauważyliście, pierwsze to było sen. Sen jest bardzo ważny, ważne, abyśmy się wysypiali, co na pewno wpłynie na naszą odporność. Następnie będzie ćwiczenia, gimnastyka. Możemy się już gimnastykować leżąc w łóżku, sobie rozruszając nasze stawy. Możemy sobie wybrać jakąś dziedzinę ulubioną naszą sportową, jakieś ćwiczenia typu joga, joga kundalini, tai chi lub jakaś inna. Możemy się wybrać również na spacer do parku, do lasu, możemy iść sobie z pieskiem, możemy wybrać nasz, jakiegoś towarzysza do spaceru. Zamiast dobrym sposobem też jest na ruch, bardzo fajny będzie zamiast windy używać schodów. Jeżeli lubisz jeździć na rowerze, również warto się wybrać na przejażdżkę rowerową. To będzie cudowne dla naszego zdrowia i dla naszej odporności. Możemy się wybrać do lasu na spacer, możemy się pobiegnąć sobie truchtem po lesie, ale to wystarczy również i spacer. Taki spacer czyni naprawdę dużo, dużo cudów dla naszego organizmu. Kolejne to są herbatki wzmacniające, takie na przykład jak z owoców suszonych, owoców dzikiej róży, z owoców czarnego bzu, z, z liści na przykład malin, jeżyn, jagód, do tego posłodzone miodem oraz cytrynką. Następną herbatką będzie herbatka z imbiru, dwa, trzy plasterki do kubeczka pokrojone, wsypane trochę kurkumy, trochę pieprzu czarnego, wyciśnięta po przystudzeniu, oczywiście zalane gorącą wodą, po przystygnięciu posłodzony miodem i dodany sok z cytrynki. To jest cudowny, cudowny eliksir wzmacniający naszą odporność. Następnie będzie herbatka z igieł sosny. Będąc na spacerze w lesie możemy sobie zerwać kilka gałązek sosny. Następnie te igiełki sobie oskubiemy. Taką gałązkę zalewamy gorącą wodą. Po przystygnięciu przecedzamy, dolewamy sobie sok z cytryny, słodzimy miodem. Również wzmacniająca super miksturka, która zawiera naturalną witaminkę C. Tak samo możemy zrobić sobie herbatkę z liści geranium, tak zwana anginka, która powinna rosnąć w każdej kuchni, bo naprawdę się przydaje na kaszel, na przeziębienia. Również sobie dwa takie listki zaparzamy w szklance gorącej wody. Po przestygnięciu i zaparzeniu po około dziesięciu do piętnastu minutach po prostu sobie ją stuci-, yy, słodzimy miodem, dodajemy sok z cytryny i mamy wspaniałą miksturę, która nam złagodzi jakieś chrypkę, bolące gardło, kaszel, przeziębienia.
Naprawdę polecam. No i bardzo istotnym czynnikiem to jest również dieta, to jest bardzo istotne, nią się zajmiemy w następnych odcinkach. Natomiast wiadomo, że dieta, <clears throat> w której będzie dużo witamin, owoców, to są naturalne witaminki, które wzmocnią nasz układ odpornościowy, a to pozwoli nam uniknąć jakiejś choroby, wirusów, wizyt u lekarza, a o to nam właśnie głównie chodzi. Także zapraszam bardzo serdecznie do oglądnięcia kolejnych filmików, w których to właśnie będę przedstawiała takie miksturki bardzo proste, domowe, którym możemy naprawdę wzmocnić swój organizm i przede wszystkim naszą odporność. Także życzę bardzo dużo uśmiechu na co dzień, bo to nam na pewno pomoże zwalczyć te wszystkie wirusy, bakterie, które się uaktywniają teraz na wiosnę, zimą. Nie dajmy się im, kochani. Zapraszam serdecznie do oglądania kolejnych filmików. A dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!